Chciałam zapytać o Pani poszukiwania. Czy one przez lata się zmieniły? Dziś one są inne, ta droga też jest inna?
Myślę, że się na pewno zmieniają, ale trochę dla mnie w sposób niezauważalny. Trudno byłoby mi nazwać moje poszukiwania trzy lata temu i w jakim kierunku one, że tak powiem, przeniosły się czy zdryfowały przez ten czas. Myślę, że siłą rzeczy poprzez nasze doświadczenia, poprzez to, co na przykład już zrobiliśmy, pewne rzeczy już się udały i, i chcielibyśmy na przykład spróbować czegoś innego, albo pewne rzeczy ciągle jeszcze jakoś tam pozostają w sferze marzeń. Myślę, że ja sobie bardzo cenię to, że mogę tak naprawdę poszukiwać w bardzo różnych kierunkach i że jakoś tam naprawdę bardzo jestem wdzięczna za to, że ciągle mam gdzieś takie możliwości i robienia czegoś w Polsce, i robienia czegoś za granicą, ale też robienia bardzo różnych produkcji, grania bardzo różnych ról, tego, że też ciągle jestem gdzieś w teatrze i to też w różnych teatrach, bo i w studio teatralnym Koło, gdzie naszym małym busem jedziemy grać spektakl na niedużym festiwalu, i w Teatrze Narodowym. Myślę, że ta, myślę, że ta różnorodność gdzieś tam jest mi bardzo potrzebna. Myślę, że jest inspirująca i, i nawet jeśli nie potrafię moich poszukiwań bardzo konkretnie nazwać, to myślę, że ona mi po prostu umożliwia te poszukiwania, czymkolwiek by one nie były.
A co Panią dziś interesuje? Co pociąga? Jak Pani wspomniała, że po przeczytaniu tego scenariusza, jeżeli chodzi o film Sypialni, to właśnie stwierdziła Pani, że po prostu zagrała Pani, bo to był dobry scenariusz. A jest tak, że jak dostaje Pani propozycję, to ważna jest przede wszystkim Pani rola i to, że ona jest ciekawa, czy liczy się całokształt? Jak, jak to jest z tym zainteresowaniem i, i tym, tą esencją?
Um, um, dwie rzeczy mogę na ten temat jakby moich wyborów powiedzieć. Ja nie mam bardzo konkretnych marzeń i pragnień, konkretnych ról, które bym chciała zagrać, albo konkretnych filmów, które koniecznie chciałabym zrobić. Ja raczej jestem otwarta na to, co przychodzi. To, co przychodzi, um, najprościej byłoby powiedzieć, musi mieć jakiś sens. Wiem, że to brzmi dość banalnie i ogólnie, ale mm, rola, którą mam zagrać, jest dla mnie absolutnie na drugim planie w tym. Znaczy nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie, to może za dużo powiedziane. Myślę, że, myślę, że mogę sobie wyobrazić zagranie fantastycznej roli w czymś, co wydaje mi się średnie albo nie najlepsze, ale jest dla mnie jakąś możliwością spróbowania czegoś zupełnie innego, zupełnie nowego, czegoś, co mnie totalnie zafascynowało i chciałabym zrobić taki, taki, taką dziwną próbę. Natomiast no jednak absolutnie na pierwszym miejscu jest dla mnie to, że chciałabym wiedzieć, co ktoś chce przez ten film powiedzieć, czy chce wzruszyć, czy rozśmieszyć, czy rozbawić, jaką historię chce opowiedzieć i, i dlaczego to jest dla niego ważne i dlaczego ma być dla mnie ważne i dlaczego dla kogoś, kto to będzie oglądał, ma być ważne. To jest dla mnie absolutnie najważniejsze, no dlatego też trochę dziwią mnie pytania, dlaczego zagrałam tu taką niedużą rolę. To, to nie ma znaczenia.
Każda rola jest ważna, jeśli film jest ważny, a tak wydaje mi się, że jest w tym przypadku. Ja teraz mam takie dwa na przykład bardzo w sumie jak na mnie konkretne marzenia. Na przykład e, czuję, że byłby dla mnie teraz czas na coś kostiumowego. Że bardzo bym chciała zagrać w, tych, w tej chwili w czymś, naprawdę bardzo przenieść się w czasie, to znaczy gdzieś uciec w taką zupełnie inną sferę, w zupełnie inne czasy. E, czuję taką potrzebę. Mogłaby być Francja, siedemnasty wiek, nie miałabym nic przeciwko temu. Nie, nie, czuję, trudno mi powiedzieć, z czego ona wynika, być może właśnie z takiej potrzeby zmiany i czegoś, co by mnie absolutnie od nowa za, zainspirowało. Drugi kierunek to jakby ktoś miał taką rolę na przykład żeńskiego Jamesa Bonda, to ja z przyjemnością. <laughs>
Pistolet, kabura.
Tak, tak, to na przykład też by było coś zupełnie nowego dla mnie. Nie wiem, czy byłabym wiarygodna w tej roli, no ale <laughs> mogłabym spróbować.